Witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o starciu słownym między Ewą Zajączkowską a Urszulą Zielińską, w którym to przedstawicielka Zielonych chamsko obraża europosłankę Konfederacji, przy okazji mocno się ośmieszając. Poruszymy także temat bobrów, które to według Tuska są odpowiedzialne za powódź.
Trzeba szybkich zmian, jeśli chodzi o obecność przede wszystkim bobrów na, na, na wałach. No, myśmy w dwa tysiące dziesiątym podejmowali decyzję, pamiętam, to była prawdziwa, prawdziwy problem. Oczywiście wiadomo, ekolodzy byli wtedy tam lekko wynerwieni, że, ale myśmy wtedy podejmowali decyzję, żeby jednak ratować wały, że są priorytety. No, czasami trzeba wybierać.
Po co przyszliście, czego żądacie?
Przyszliśmy po, do pana dyrektora po anulowanie zarządzenia regionalnego, Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Warszawie dotyczącej odstrzału tysiąca pięciuset bobrów na kolejne trzy lata i o rozważenie anulowania jakichkolwiek innych zarządzeń tego typu w całej Polsce.
Czyli generalnie nie chcecie, żeby strzelano do bobrów, tak?
Ale tak, nie chcemy, żeby strzelano do, do bobrów w ogóle.
W ogóle.
Zaczniemy ten odcinek od tytułowego tematu, czyli chamskiego zachowania Zielińskiej w stronę Ewy Zajączkowskiej. Zaczęło się od tego, że Konfederatka wstawiła na swój profil społecznościowy taki oto post, który przedstawia, co na temat zbiorników retencyjnych mówiła Zielińska w dwa tysiące dwudziestym, a co w tym roku. Cztery lata temu pani minister uważała, że inwestowanie w zbiorniki zaporowe niszczące przyrodę jest najgorszym możliwym pomysłem, bo przecież mamy suszę. Obecnie zdanie tej pani się trochę zmieniło, gdyż w tym momencie uważa, że jednak musimy inwestować w takie zbiorniki jak Racibórz Dolny, który ochronił dużą część regionu. Trudno się nie zgodzić z postem Ewy, skoro przedstawia on dosłownie przepisane słowa samej Zielińskiej, która tak faktycznie powiedziała. Jak się okazało, branie odpowiedzialności za wypowiedziane słowa nie leży w kompetencji pani minister, ponieważ ten post ją mocno zdenerwował, bo przecież jak ona śmie wyciągać jej wypowiedzi i wstawiać na platformę, żeby inni zobaczyli jej hipokryzję. Odpowiedź Zielińskiej nie dość, że była chamska i arogancka, to w dodatku w tym krótkim poście zdążyła się kompletnie zbłaźnić. A oto co napisała. Pani Ewa inteligentna inaczej Zajączkowska nie odróżnia zbiornika zaporowego od retencyjnego, ale wypowiada się w imieniu narodu w Europarlamencie i bierze grubą kaskę od instytucji, której nie uznaje. W odpowiedzi na ten wyjątkowo chamski atak Ewa Zajączkowska odpowiedziała w mediach społecznościowych takim oto wpisem. Pani minister Urszuli Zielińskiej puszczają emocje, nie nadaje się na polityka. Wykazana została także jej ogromna niekompetencja, ponieważ napisała ona, że zbiorniki retencyjne i zaporowe to dwa różne zbiorniki, a tymczasem na zintegrowanej platformie edukacyjnej Ministerstwa Edukacji Narodowej jest wyjaśnione łopatologicznie, czym są zbiorniki retencyjne i w jakich celach są one budowane. Jak możemy przeczytać, zbiorniki retencyjne, inaczej zaporowe, znajdują się przy zaporach i służą do przejmowania wody w przypadku jej nadmiaru.
na przykład w czasie powodzi lub roztopów wiosennych oraz oddawania jej w okresach suszy. Ten proces dotyczy wyrównywania przepływu rzecznego. Zbiorniki retencyjne są najczęściej wielofunkcyjne. Zgromadzone masy wody są wykorzystywane do celów energetycznych, do napędu turbin elektrowni wodnych, do nawadniania użytków rolnych, do zaopatrzenia w wodę miast i zakładów przemysłowych, do poprawy warunków żeglugi oraz do celów rekreacyjnych. Wystarczyło pani Urszulo wpisać frazę w internet i wyskakuje jak byk, że zbiorniki retencyjne to inaczej zaporowe. A tak to kolejny raz wykazała się pani wielką niekompetencją, w szczególności na takim stanowisku, jaki pani pełni. Jako ciekawostkę pokażę Państwu także urywek z programu z Bartłomiejem Pejo i Zielińską, gdzie pani minister stwierdza, że my mamy narodowy wiatr w Polsce, produkowany właśnie tutaj i że nie musimy go ściągać z Rosji.
Mamy narodowy wiatr w Polsce.
Pięknie.
Jest, produkuje się tutaj, a nie musimy go ściągać z Rosji. Więc jeżeli pan chce ściągać z Rosji, gratuluję, powodzenia. Ja nie.
Przechodzimy teraz do sławnej już wypowiedzi Donalda Tuska, gdzie stwierdza on, że za powódź to w sumie są odpowiedzialne bobry i trzeba zacząć walczyć z tymi leśnymi zwierzętami.
Wasze sugestie też to nie są pierwsze, że y, y, trzeba szybkich zmian, jeśli chodzi o obecność przede wszystkim bobrów na, na, na wałach. No, myśmy w dwa tysiące dziesiątym podejmowali decyzję, pamiętam, to była prawdziwa, prawdziwy problem. Oczywiście wiadomo, ekolodzy byli wtedy tam lekko wynerwieni, że, ale myśmy wtedy podejmowali decyzję, żeby jednak ratować wały, że są priorytety. No, czasami trzeba wybierać między miłością do zwierząt, a bezpieczeństwem miast, wsi i stabilnością wałów. Ja to jeszcze dzisiaj sprawdzę dokładnie, co jest naprawdę niezbędne, jeśli chodzi o poziom przepisów. I no nie, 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 broń Boże, nie będę namawiał nikogo, żeby naruszał przepisy, ale w ramach dziś obowiąz-, obowiąz-, obowiązujących przepisów róbcie wszystko, co do was należy. Ja będę bronił takich decyzji. Wały są dzisiaj absolutnie priorytetem, a we wtorek poinformuję już po posiedzeniu rządu, jakiego typu decyzje, czy administracyjne, czy na poziomie rozporządzenia, czy jak będzie trzeba nawet ustawy, w tydzień to załatwimy. Znaczy wiem, że to już nie za bardzo pomoże w tej powodzi, ale, ale na pewno pomoże w naprawie wałów i kontroli na przyszłość tej sytuacji na, na wałach.
Ciekawe, jak na słowa Tuska zareaguje Urszula Zielińska, która jeszcze kilka lat temu tak protestowała przeciwko zmniejszeniu populacji bobrów w Polsce. Jak myślicie, posłanka powstrzyma swojego premiera?
Po co przyszliście? Czego żądacie?
Przyszliśmy po, do pana dyrektora po anulowanie zarządzenia regionalnego, Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Warszawie dotyczącej odstrzału tysiąca pięciuset bobrów na kolejne trzy lata.
I o rozważenie anulowania jakichkolwiek innych zarządzeń tego typu w całej Polsce.
Czyli generalnie nie chcecie, żeby strzelano do bobrów, tak?
Ale tak, nie chcemy, żeby strzelano do, do bobrów górnych.
W ogóle.
W sprawie bobrów wypowiedziała się także Anna Maria Żukowska z Lewicy, która sama skrytykowała słowa premiera, tłumacząc, że na tamtych terenach nie ma nawet bobrów. Sami posłuchajcie.
Pani poseł, czy jest aktualny cały czas wasz postulat z kampanii wyborczej o potrzebie powołania Rzecznika Praw Zwierząt?
Tak, jak najbardziej.
A czy dzisiaj potrzebny byłby Rzecznik Praw Bobrów?
No bobry też są zwierzętami, w związku z tym o, oso osobnego rzecznika chyba by nie potrzebowały, nie wydaje mi się.
Nie, nawiązuję oczywiście trochę... Trochę żartuję, ale oczywiście nawiązuję do słów premiera Donalda Tuska, to odnotował nawet portal Politico, który no, obwinił bobry za pogłębienie tych skutków powodzi.
No ale to jest ciekawe, bo tam na tych terenach, które zala- zostały zalane, w ogóle nie ma bobrów. Nie mieszkają tam.
Czyli co? Czyli premier się po prostu pomylił?
No może nieznana była mu mapa rozmieszczenia siedlisk bobrów w kraju.
Czasem trzeba wybierać między miłością do zwierząt a bezpieczeństwem miast, wsi i stabilnością wałów przeciwpowodziowych. To mówił pan premier na posiedzeniu sztabu kryzysowego.
Jak wczoraj też wskazywała w wystąpieniu naszym klubowym moja koleżanka Anita Kucharska-Dziedzic, Polska jest jedynym krajem, która nie zabezpiecza swoich wałów siatkami przed jakąś ingerencją zwierząt, już wspomnijmy, czy to bobrów, czy innych, więc to na pewno trzeba poprawić.
Ale czy to nie jest, że rozumiem, jakaś furtka do tego, żeby dzisiaj pozwolić na, nie wiem, masowy odstrzał tych bobrów albo na... na...
Nie, no to jest absurdalna propozycja, dlatego że wszędzie tam, gdzie są bobry, to one zwiększają tak zwaną małą retencję, co spowalnia przepływ wód i po pierwsze przeciwdziała suszy, bo tutaj też mieliśmy taką sytuację. Najpierw była wielka susza, potem gwałtowne deszcze i powódź, więc bobry są absolutnie potrzebne naszemu ekosystemowi.
To prawda. Czyli co, bobry nie są winne.
Na koniec pokażę Państwu wielką awanturę między Przemysławem Czarnkiem a Michałem Jarosem z Koalicji Obywatelskiej na środowym posiedzeniu Sejmu. Obaj posłowie byli naprawdę zdenerwowani. Sami zobaczcie.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, no, wieczór przejdzie do historii parlamentaryzmu. Godna podziwu, tak samo nieudolna jak wasze działanie, próba ochrony premiera rządu polskiego przed prawnokarną odpowiedzialnością za zaniedbania nienotowane w tym państwie od dziesięcioleci. Nieudolna. Wielki szacunek, wielki szacunek dla służb, dla Wojsk Obrony Terytorialnej, które stworzyliśmy, a które opluwaliśmy, opluwaliście. Wielka, wielki szacunek dla Straży Pożarnej, którą my wyposażyliśmy w sprzęt, przez was w ogóle nieosiągalny. Szacunek. Szanowni Państwo, ale mówicie o, o wydarzeniach od czternastego czy piętnastego września, a my chcemy mówić o wydarzeniach od szóstego września do trzynastego. Dlaczego pan, panie premierze, Wiedząc dziesiątego września, że idzie fala, nie ostrzegł Polaków. Wiedząc jedenastego września od, od I M G W, że idzie fala, nie ostrzegł Polaków. Dlaczego trzynastego września okłamał pan Polaków, że nie ma powodów do paniki? Dlaczego pan spowodował katastrofalne straty dla hurtowników, dla właścicieli sklepów, salonów fryzjerskich i innych działalności gospodarczej, bo kłamał pan, że nie trzeba się ewakuować, bo nie ma powodów do paniki. I to jest zaniedbanie, za które pan, panie premierze, odpowie prawnokarnie, bez względu na to, jaką hucpę dzisiaj urządziliście. Dziękuję bardzo.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Pan poseł Czarnek często mówił o patriotyzmie, a dzisiaj mówił o odpowiedzialności. Więc ja zadaję pytanie, panie pośle, czy odpowiedzialny patriota zamiast budować wały przeciwpowodziowe rozdawałby wille swoim znajomym i kolegom z partii? Ale pytanie, pytanie do ministra obrony narodowej, bo mówiłem dzisiaj w wystąpieniu o dwudziestu sześciu tysiącach żołnierzy. Jakie siły i środki zostały zadysponowane do obrony przed powodzią, a także do usuwania skutków powodzi? I druga kwestia. Czy są jakieś braki sprzętowe? To ważne, jeśli chodzi o przeszłość, które wymagają uzupełnienia, aby reagować na takie sytuacje w przeszłości. I teraz do pana posła Sachajki. Panie pośle, na tej izb- i w tej Izbie nie ma drugiej takiej osoby, która by tyle zrobiła dla ziemi kłodzkiej, co pani marszałek Wielichowska. Musi pan to zrozumieć.
Panie marszałek, w trybie sprostowania, przepraszam, muszę, bo zostałem zaatakowany. Pani marszałek, Wysoka Izbo, odpowiedzialny patriota rozdaje nie wille, bo te nie były rozdane, tylko sprzęt wysokiej jakości dla ochotniczych straży pożarnych, dla Państwowej Straży Pożarnej, dla Wojsk Obrony Terytorialnej.
dziesięć sekund.
Wy tego nie potraficie i nigdy nie będziecie potrafić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za obejrzenie całego materiału. Gorąco zachęcam do sekcji komentarzy. Bardzo chętnie poczytam Państwa opinie. Zostawcie również subskrypcję na kanale. Do zobaczenia.